Witajcie moi drodzy, witajcie moi drodzy. Dzisiaj jak przyjechałem na budowę, kiedy już następuje, mam nadzieję, odwilż, to spójrzcie, co się stało. Widzicie? Ten cały pas śniegu, który zupełnie nienaturalnie wygląda. No właśnie. To spadło z dachu. Zróbmy zbliżenie dachu teraz. Na dachu w tym momencie już nic nie ma praktycznie. I ten cały śnieg spadł na dół. I to jest właśnie zastanawiające, czy warto inwestować parę złotych w śniegołapy. Wiecie, te elementy, które mają zatrzymać śnieg, zwłaszcza w takim momencie, kiedy tego śniegu jest sporo, on jest ciężki, nie pozwolić mu spaść i połamać rynny. Tylko. A jeszcze może zrobić jeszcze inne szkody. No, nad tym trzeba się zastanowić na przyszłym roku, w przyszłym roku, bo to w sumie można już sobie takie śniegołapy zamontować już po dachu. Wystarczy drabina, rusztowanie, kto co tam ma, no i poprzykręcać do blachy w odstępach, żeby uniknąć takich rzeczy. Może śniegu już nigdy nie być, a może być co roku. A tu taka niespodzianka. Tyle śniegu i to spadło od razu, wyobraźcie sobie. To musiało spaść od razu. O, tyle śniegu. Może będzie lepiej widać. Tam jest trochę piachu, no to... Ale tu cały ten śnieg spadł z góry. I tutaj jeszcze trochę. Pójdziemy na drugą stronę, pokażę wam z drugiej strony, czy coś się stało. Ale tutaj obawiam się, że nie. Tutaj chyba śnieg spadał albo topił się pomału. Nie była to gwałtowna reakcja. O, tam coś widać, że coś było naruszone. A tak to... No coś jest takiego. Ale tutaj chyba nie ma za bardzo dużego efektu jak tam. To jeszcze góra, góra piachu. Także warto się zastanowić po prostu, czy inwestować sto złotych, czy tam dwieście złotych. No i trochę swojego czasu w śniegołapy. No zostaje jeszcze efekt estetyczny, ale chyba ten efekt estetyczny bije praktykę, no. No żeby to nie zrobiło nikomu krzywdy. Ojej. Bo tego śniegu naprawdę jest sporo. A wyobraźcie sobie, aż tyle. Także ja bym, ja bym i chyba to zrobię w tym roku, śniegołapy sobie zainstaluję. No. Bo to trochę mnie zaskoczyło. No to dziękuję. Na razie.